Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Rozproszony, jest to kolejny odcinek z naszej serii Minecraft Survival. Słuchajcie, drugi odcineczek, witam was znowu pełen energii, bo się cieszę, kiedy mogę sobie tutaj pograć na spokojnie. Yy, słuchajcie, lecimy do tej wioski, na razie się po prostu rozłożę, bo rozpakować się muszę. Kurczaki, słuchajcie, cały ekwipunek zawalony. Yy, I co, w tym odcinku, ale fajny. W tym odcinku chciałbym zejść do cave'ów, słuchajcie, jakieś pierwsze diamenciki i obsydian. Yy, chciałbym zrobić porządek tutaj w tej wiosce, zabezpieczyć wieśniaków, bo pomimo, że mamy w tamtej hen hen daleko wiosce wieśniaków zabezpieczonych, to jednak czuję, że tutaj bliżej również by się to zdało. Druga wioska, ale bajka. Widzicie, jakie piękne miejsce? Yy, więc ja się rozpakuję, yy, pójdziemy sobie ruiny portalu garnąć, yy, tą wioskę. Yy, ja schodzę do kopalni, o, farma, bo tam nie było w tamtej wiosce farmy, byłem aż zdziwiony, słuchajcie. Więc spoko, że są farmy, bo jakieś marcheweczki, jakieś coś tam, jakieś wszystko głupotki się pozbiera, przyda się na pewno. E, dziurawo ma to tą wioskę, no co wy. O, i to oczywiście też ogródek piękny, no pomysłowi jesteście, super. E, ej, fajna dziura? To będzie moja dziura. Ej, przejmuję tą dziurę, ja sobie tu robię bazę. Dobra. Mm. Więc tak, na szybko, na szybko, na szybko staram się jak najszybciej to porobić, słuchajcie. Przepraszam, yy, głupotki robię jakieś. Daj, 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 daj. Pokopiemy, pokopiemy, pokopiemy. Yy, dobra, ja sobie to sam skopię. No koleś ewidentnie chce ze mną mieszkać. No to dobra, no nie żebyś mi tu jakoś bardzo przeszkadzał, no możesz być, spoko. Yy, słuchajcie, tylko może koordynaty trzysta trzydzieści i pięćset dziesięć. Yy, trzysta trzydzieści... Będę pamiętał na minusie, tak, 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 jak najbardziej na minusie, spokojnie, będę pamiętał. I dobra, mm, więc rozpakowanie ja sobie tutaj zrobię jakiś, jakiś domek? <laughs> Domek, no nawet nie będę budował domku, będziemy żyli w jaskini. Ale póki mamy dzień, lecę do ruin portalu. Jak myślicie, będzie jakiś koksik? Jakiś koksik, koksik, koksik? Yy, skrzynecka, yy, zwykłe. No już się chwilę ucieszyłem. Dobra, porteczki, bo przyda się. Yy, Porteczków nie mamy. Słuchajcie, pierwszy obsydianik, wow, zapalara, słuchajcie, przyda, dobra, biorę nawet ten, biorę nawet e, flincik. Skrzynkę w sumie też, czemu nie? Dobra, złotko jak najbardziej. Mm, aha, no dobra, przepraszam, tak nie mogę. Zapomniałem, że to pół bloczek, pół bloczek. I teraz bardzo bym nie chciał, żeby to złotko nam spadło do lawy, ale... No dobra, może uratujemy. Yeah, uratowane! Mm, super.
Więc co? E, no czekam tak naprawdę chyba na noc, bo póki co nie będę szukał jakiejś jaskini, e, bo najpierw chcę się przede wszystkim zająć tymi wieśniaczkami, żeby naprawdę nam tutaj nic nie poginało. Mm, no. I może posadzę sobie trzcinę gdzieś przy okazji już po drodze. Takie głupotki porobię, będę czekał na noc, zabezpieczę wieśniaków, może oświetlę tą wioskę jak się tylko będzie dało, wiecie, żeby bezpieczeństwo przede wszystkim. Zbiorę hej... Widzicie to? Widzicie to? Przecież jest dzień, skądżeś się tu wziął? Nie no, jakaś jaskinia, skądżeś musiał tu wysiąść, wyjść, może wysiąść. Wysiadaj to ty właśnie z naszego, kurczę, tutaj. No wyjazd po prostu, koleś. Może nie tak często, może nie tak gęsto, nie tak często. Dobra. Widzicie tutaj niebezpieczeństwo nawet w biały, w biały dzień. Zresztą jak w życiu. <laughs> Tam jakieś cave'y, na pewno trafimy do jakiejś jaskini. A ja póki co będę naprawdę zbierał sobie te hejbale, czekał na noc i takie rzeczy robił. Oświetlę w swoim czasie tą wioseczkę. Eee, dobra, popatrzę skrzynki, nie wiem, tu kowala chyba nie widzę. Chyba nie ma. A, zobaczymy, dobra, mniejsza o większe. Dobra, w porządku, słuchajcie. Yy, tutaj wieśniak po prostu on z nami będzie żył. Yy, zabezpieczyłem chyba calutką wioskę, co mogłem. Yy, przespałem noc, jakiś pierwszy szmaragd, dobra, takie głupotki też możemy sobie zostawić od razu w skrzyneczce. W skrzyneczce sobie pozostawiamy te wszystkie głupotki, słuchaj, chlebek, daj chlebek, daj chlebek, nie będę nosił tego wszystkiego przy sobie, no bo, no bo po co, no bo po co, no bo po co, daj tą trzcinkę, sobie od razu gdzieś ją posadzę. A, i daj natomiast jeszcze jeden blocek, bo skoro ty tu, koleżko, jak żeś wylazł? Aha. Aha. Ale wiesz co, jakbyś wrócił, jakbyś wrócił, kurczę, ale bezpie... A, dobra, dziadu ty, to idź na pożarcie, idź na pożarcie, mam cię w nosie, nie interesujesz mnie, nic a nic mnie kompletnie nie interesujesz, kolego. Ym, super. I proszę mi nie podbierać łóżka więcej. Yy, dobra, dobra, no mówię, no wioska jest chyba cała bezpieczna, bezpieczna, tutaj wiele, wiele lutu nie było. Ej, dajcie mi pajączka, dajcie mi pajączka, bo nie pamiętam, czy mam nici, a nici mogą mi się przydać. Ym, Holender, Holender jasny. Yy, dobra, bo... Ale dlaczego tutaj... No dobra, może tu nikogo nie było, może tu nikogo nie było. Sadzę co moje. Słuchajcie, żeby to już wszystko nam ładnie rosło. I co? Tu tamta wioska jeszcze jest, no ale kurczę, chyba idę pod ziemię najpierw. Taka prawda, słuchajcie, ale nie będę nagrywał, mm, jak chodzę sobie po kopalni, tylko pójdę do kopalni, popatrzę sobie, gdzie tam diamenciki jakieś, coś takiego i...
I zaciąłem się, mój, moja głowa się zacięła. Mm, I kopiemy sobie obsydian i to będzie tyle, będę tam sam, tam jak najszybciej będę uciekał. Także za moment się zobaczymy. Dobra, słuchajcie, chciałem wam pokazać, jak się robi yy, sakiewkę. sto różnorakich przedmiotów. Dobra, nie wiem, zobaczymy w kopalni, jak to się będzie sprawdzać. W każdym razie mamy sakiewkę, tak się ją kraftuje. Yy, no mówię, jak to, jak to, czy to warte jest swego... Czy to warte jest w ogóle kombinować z tym, to zobaczymy, przekonamy się już lada moment. Dobra, troszeczkę sobie chodzę po tej kopalni i co jest najważniejsze, słuchajcie, bo może jakoś surowców póki co nie ma i tak naprawdę to bieda, ale mamy spawner. Nie wiem czego, nie zaglądałem. O, zombiaki, ale spoko, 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 bo wiecie co, możliwe, że zrobimy sobie tutaj jakąś ekspiareczkę. To jest koło naszej wioski kopalnia, więc idealnie, kurczę, jak znalazł. Yy, zombie? Tak, zombie. Dobra, dobra, nie ma, nie ma wątpliwości co do tego. No i zobaczymy właśnie. Mm, kurczę, czy ja zbieram? Dobra, trochę jest tych Rotten Fleszy, zbiorę. Eee, zobaczymy, słuchajcie, jak ta sakiewka teraz. Tak mogę? Nie, nie mogę tak, ale... Tak? Nie. Jak się to zbiera? Yy, czekajcie, jak się jej używa? No weź, że... Jaka pełna? Dlaczego płyty nie mogę? Mogę wiadro? Okej, płyty nie mogę, bo będzie pełna. Skrzynkę jakąś mogę. No dobra, dobra, zobaczymy. Zobaczymy, mogę, o, wybierać sobie wiadro i na przykład teraz wyciągnę sobie wiadro, skrzynkę wyciągnę. Dobra, nieważne. Pobawię się tym poza nagraniem, bo najpierw muszę sam to ogarnąć, a już nie chcę, nie chcę tutaj wstydu robić, słuchajcie. Także mamy spawner, yy, bardzo chętnie, dobra, odpalę koordynaty dla pewności, ale mm, bardzo chętnie będę chciał sobie tutaj zrobić jakąś ekspiereczkę, słuchajcie. To jest fajny, fajny motyw. No i dobra, lecę dalej. Dobra, słuchajcie, mamy kolejny spawner. Też jeszcze nie wiem czego, ale, ale fajnie, spoko. Zombie! Dobra, easy. No to tak obficie, obficie, słuchajcie, koordynaty oczywiście też wam pokażę, bo seed mapki macie w opisie, gdyby ktoś chciał pograć. Eee, <laughs> czekajcie, zbiorę po prostu te skrzynki i najwyżej powyrzucam głupotki, które by mi tam nie były jakoś specjalnie potrzebne. Nasionka dyni mi nie są potrzebne. Tą jedną kość sobie odpuszczę. Dobra. A, jedną kość sobie odpuszczę i tu będę miał kolejne kości. Yy, mniejsze o większe, słuchajcie. Yy, halo, bo ja tu potrzebuję... Potrzebuję siodło schować. Czy da się? Nie da się. Aj, aj, aj. No nie, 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 nie. Daj to.
Momencik, bo ja się tutaj gubię. No dobra, daj tą kość. To to sobie schowam, to sobie schowam jak najbardziej, słuchajcie. Złote jabłuszko sobie schowam. No i siodełka nie mogę. No znowu ten sam, ten sam myk, co z, co z płytką. Tyle, że płytkę to sobie wezmę, a siodełko mi aż tak bardzo do życia nie jest potrzebne. Yy, znalazłem pierwsze diamenty, słuchajcie, już, już, już za chwilę je wykopiemy. Dobra, nie będę chodził po cave'ach, bo mieliśmy nie nagrywać cave'ów. Ale wykopię te diamenty z wami i co? I jak będę znajdę gdzieś obsydian, to tak naprawdę mogę zwijać do bazy, bo... O fuck. To na dziko wpadłem. I jeszcze ten mały leci. Jeszcze ten mały leci. On mnie zabije. Dobra, okej, okej. Okej, na, na farcie, na farcie. No jeszcze tarcza trochę ratuje, wiadomo, że tam można się bronić. Yy, ale, ale kurczę, grubo, grubo, grubo. Nieraz się taka wpadka stanie i, i, i już tarapaty. Nie gadałeś, że tu będzie jeden. No naprawdę, jeden potrzebuje trzech. Dostałem obrażenia. Tylko nie wiem skąd. Potrzebuję trzech diamentów. Ale kicha. No to nie mogę jeszcze wracać do domu. No nic, pobawimy się. Hej, jeśli mogę prosić, strzel łapkę w górę i napisz komentarz. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Z góry dziękuję. Dobra, kolejny diamencik. Nie wiem, czy jest jeden, czy dwa, czy więcej, ale to nie ma znaczenia dla mnie kompletnie, ponieważ już kolejne złoże też gdzieś tam sobie upolowałem. A i tu mamy lawę, no i super, ej. Yy, świetnie. Tak, chciałem sobie tutaj przejść na szybko, jeszcze tak przeskoczyć, ale już to kompletnie już mnie nie interesuje, bo te jaskinie się ciągną, a ciągną, końca nie widać. Masa żelaza. Yy, niekoniecznie nawet potrzebuję, bo wiecie, farmę żelaza to jest bardzo łatwo zrobić. I, i wiecie, redstone'a nie zbierałem, na przykład mam trochę lapis lazuli, żeby sobie coś tam zenchantować. No nie, no znowu jeden. Widzicie, jakie szczęście, no po prostu niesamowite. Yy, będę musiał gdzieś sobie poza odcinkami pójść po prostu pokopać diamenty, bo te cave'y już naprawdę troszeczkę się za długo ciągną i chcę tu wejść, dobra, chcę tu wejść. Jest trzy szkielety, dwa creepery. O, szkielety się strzelają! To jest moja szansa. Czekajcie, ja zjem, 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 szybko, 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 szybko. Yy, ty wybuchaj! Dobra, i jeszcze temu zabrałeś obrażenia, super! Kolejny diament. Dobra, warto było wejść, warto było wejść. Do kogo wy się strzelacie? Chodź tu. Ty wybuchasz? Okej, wiem, że słabo widzicie. Yy, spokojnie, chaos, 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 ale jest taka walka, że ja pierdykam. Musimy to jakoś ogarnąć. Chodź, wybuchnij, tylko kontrolowanie. Dobra, super.
Mm, okej. Czyli czysto wyczyszczone pole, pole minowe, pole minowe. No było pole minowe, kurczę, słuchajcie, no nie było tak, nie było tak kolorowo. Weź mi tego śmietnika stąd wyrzuć. Szybko jeszcze sobie tutaj zerknę, no bo wiecie, jakby był jakiś diamencik, no to szkoda go zostawić. Ale dobra, nie ma. Mm, jedzemy, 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 jedzemy. Yy, czyli będę musiał stworzyć kilof i wykopać sobie troszkę tego obsydianu, żeby już mieć ewentualnie na portal, yy, na enchant. I będzie super, świetnie, fajnie. Jej, więcej niż jeden diament, no niesamowite, jak to się uda. Wow, wow, udało się, skądżeś się tu wziął? Nie mam słuchawek, jak wiecie, no wy już mnie znacie, <laughs> wy już mnie znacie i y, normalne, że Kamil gra bez słuchawek w Minecrafta. Nie no, żartuję, muszę się, muszę się na nowo, kurczę, przerzucić, żeby to, to zakładać na głowę, mimo, mimo mojej wielkiej niechęci. No ale widzicie, są momenty niebezpieczne. Dobra, słuchajcie, ja tak naprawdę to idę kopać tego obsa i już wracam do bazy, ale obsydian wam jeszcze pokażę, pokażę wam. Okej, wracam, słuchajcie, sobie do naszej <laughs> bazy, do naszej wioski. Eee, co? Słuchajcie, ile żelaza? Półtora, dwa i pół staka żelaza, trzy, boże, żelaza. Eee, węgla trzy staki, tych diamencików mamy troszeczkę. Ogarnąłem, jak działa sakiewka. Jeśli teraz mamy na przykład scroll, chcę wyjąć diamenty, scrolluję sobie na diamenty, prawy przycisk myszy, mam diamenty. Eee, a do sakiewki to po prostu lewym. Lewym chowamy i jest spoko. Czy da się w ogóle jakoś szybko? No po, pojedynczo będziemy musieli klikać, ale dobra, mniejsze o większe. Ja się teraz rozpakuję sobie, słuchajcie, yy, rozpakuję sobie, słuchajcie, yy, przepalę wszystko, yy, oświetlę na pewno tą bazę, bo wcześniej tego nie zrobiłem. Yy, trzeba tro... Ojejku, odbiło mi się, trzeba troszeczkę zadbać o bezpieczeństwo. I jeszcze jeden mam plan. Yy, zrobić już jakąś farmę malutką yy, krówek, także będę się tym wszystkim zajmował, ale dajcie mi się najpierw odetchnąć i, i pouporządkować i tak dalej, może sobie chwilę odpocznę, za chwilę działam dalej, to zobaczymy co dalej. Dobra, zrobiłem trochę miejsca, słuchajcie, na farmę. Yy, nie wiem, czy ona będzie duża, raczej, raczej nie, no bo po co, yy, powiedzmy... <laughs> Powiedzmy, że, że tak. I teraz zobaczymy, jak tutaj wyjdzie w tą stronę. Yy, taka zbyt najzwyklejsza, słuchajcie, zagroda. Zagroda dla krówek. Tu nic szalonego nie ma, nic yy, wybitnego. Hmm. No dobra, niech tak będzie. Niech tak będzie, jakoś to przeżyję, bo to nie ma dla mnie kompletnie żadnego znaczenia tak naprawdę większego. Troszeczkę sobie tutaj jeszcze podkopię ten teren, żeby było elegancko, ładnie i fajnie. Dobra, dobra, dobra. I no dobra, tu, tu, troszeczkę tutaj też, no bo, no bo jednak wiecie, no nie dałoby mi to spokoju, nie dałoby mi to żyć, więc muszę delikatnie podrównać ten teren, ale spoko, bo jeszcze wydaje mi się, że mamy chwilę czasu na odcinku. No tak, tak, tak. A, dobra, słuchajcie komentarze, co Patryk się, <laughs> Patryk mi odpowiedział, że, że też zbierał, słuchajcie, kapsle z Tymbarka, to się odnoszę do poprzedniego odcinku. I nawet więcej powiedział, to też się poch- po, po, pochwalę się za niego, że ułożył kiedyś napis z takich właśnie kapselków, aby zdobyć kobietę. Także ode mnie wielkie gratulacje za pomysłowość i w ogóle w sensie fajny pomysł, naprawdę. Respekt. Kobieta pewnie zadowolona, więc super. Szczęścia dużo, gołąbeczki i powodzonka. Wydaje mi się, że jeśli jesteś na tyle kreatywny, to raczej tam nudy nie ma. Tak, mówię, no po prostu szczerze, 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 elegancko kibicuję. Jak najbardziej trzeba wspierać. No i co, no ciekawe, jak macie jeszcze jakieś takie właśnie historie fajne, fajne, głupie, śmieszne, możecie dawać znać w komentarzu. Jak najbardziej chętnie się do tego odniosę, poczytam sobie, bo, bo lubię. No przyjemnie się akurat czyta takie rzeczy, jak najbardziej. Mm, dobra, słuchajcie, już tutaj już budujemy dalej. O, nie pociągnąłem, nie pociągnąłem, <laughs> hehe, dalej tutaj muszę ten płotek zrobić. Co cyklatecki. E, co prawda jeszcze nie widziałem gdzieś na horyzoncie krówek, ale potrzebuję jeszcze na pewno jakąś łowieckę ogolić. Dobra, mamy łowieckę, bo jak wiecie, to będziemy sobie schodzić y, za pomocą dywaniku, no bo, no bo przecież... O, dobra, super, daj, daj, daj. Obficie dała, obficie wełny dała. Będziemy sobie wchodzić oczywiście za pomocą dywaników, no bo to inaczej bez sensu. Mm, jeszcze muszę gdzieś zlokalizować same krowy w sobie, bo, bo gdzieś tak nie rzuciły mi się nigdzie w oczy, żeby coś tutaj było. Ale no nic, to też już mniejszy, mniejszy problem, bo na pewno gdzieś się takie krowy znajdą. Eee, największy problem jest taki, że nie lubię w takiej zagrodzie stawiać gdzieś pochodni, jakbym miał postawić o na trawie tutaj. No bo podczas zabijania na przykład tych krów, to te pochodnie się i tak niszczą. Będę musiał zaraz pomyśleć, jak sobie oświetlić tą zagrodę. O, trochę za dużo tych płotków, chociaż dobra, spoko, spoko. Spoko, spoko, spoko.
Nie wiem, może tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie dam pochodnie i powinno starczyć, co? Tak mi się wydaje, że raczej taka szeroka ta farma nie jest, więc ładnie tutaj nam oświetli teren. A przynajmniej do tego stopnia, że nie będą się respić moby. Mm, dobra, hejbali mamy wiadomo, że sporo. Także co, ja wyruszam na poszukiwanie krówek i za chwilę się też usłyszymy. A, ściąłem trochę drzewek i tak dalej, no wiadomo, musiałem się przygotować co do tej farmy. Biorę hejbale i idę po krowy. Za chwilę się znowu usłyszymy. Do zobaczenia. Dobra, mam dwie koleżanki, co prawda było więcej tych krówek tutaj, ale już nawet nieważne. Po prostu sobie zaprowadzę te dwie krówki, będę sobie spokojnie rozmnażał. Poza odcinkami i tak dalej, cały czas to gdzieś będę dbał o to, żeby ta zagroda się tutaj pięknie rozrastała. A wszystkie krówki z okolicy tak naprawdę będę mógł sobie po cichaczu mm, zaciupać. Zaciupać. Potrzebujemy sporo skóry, no bo wiadomo, że ten enchant by wypadało zrobić i już może w następnym odcinku. No zobaczymy w każdym razie. Zresztą ekspiarką się może zajmiemy, nie wiem, naprawdę jest masa pomysłów, a jak widzicie, zresztą nie wiem czy widzicie, ale delikatnie inaczej, nie owca, owca nie. Delikatnie inaczej prowadzę te odcinki, bo nie zaczynam od razu z jakimiś wielkimi projektami, staram się wam więcej pokazywać, staram się prowadzić te odcinki, mm, więcej rozmawiać, słuchajcie, skupić się właśnie na takich aspektach. I, i tak to właśnie wygląda, że będzie ta seria taka naprawdę na luzie, żeby, żeby była dosyć często się pokazywała, żebym mógł ewentualnie z wami, z wami robić różne rzeczy, żebyście też jakby byli częścią tej serii. Dlatego to troszeczkę inaczej wygląda niż chociażby początek tej pierwszej, pierwszej, pierwotnej serii Survivalu. No, tak, taka sytuacja, słuchajcie. Widziałem, że jeszcze trzcina urosła, także chętnie ją sobie zetnę. Trochę tutaj, trochę tutaj em, damy więcej tej trzcinki. Ja wiem, że tą myszkę słychać, wiem, ale podobno to nawet i jakiś klimat robi, więc ja tam jestem zadowolony, słuchajcie, bo naprawdę je, może i teraz wyświetleń faktycznie nie robią te filmy, nie wiem dlaczego. Nie wiem, no mówię, musiałem coś zepsuć i trochę nawet nie, sam nie zrozumiałem co, ale, ale jeśli już ktoś ogląda, no, no tutaj Patryk Kaster, zresztą no jeśli już naprawdę czasem ktoś tam jeszcze inny napisze jakiś komentarz, to, to ten odbiór jest dosyć fajny. Mm, tylko te viewsy spadły teraz, no ale to nie, nie można mieć wszystkiego. Będę sobie tutaj powolutku budował tą naszą taką małą społeczność i mam nadzieję, że ta seria mi w tym pomoże, bo, bo mówię właśnie, troszeczkę chcę wszystko robić inaczej i, i przede wszystkim z wami.
Także historia z kapslami i, i jeśli ktoś ma więcej takich historyjek, albo w ogóle, no nie wiem, jakaś ciekawostkę, <laughs> zarzućmy, co, coś z dzieciństwa, jakąś głupią historyjkę. Ja coś postaram się, postaram się wymyśleć, wymyślać, ym, wybrać jakąś historię do opowiedzenia wam i ja wam opowiem w następnym odcinku, a wy, jak chcecie, to możecie się w komentarzu czymś podzielić. Mówię, czy to będzie jakieś głupie, śmieszne, fajne, miłe, do was to wszystko zależy, od was to wszystko zależy, więc ja wam nic nie narzucam. Słuchajcie, już tym razem uzbrojony popachy. A, może nawet, dobra, rozbierzemy się, no dobra, rozbierzemy się. Uzbrojony popachy byłem. Mamy mieczek, tarczę, słuchajcie, bojowo i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli chcesz, to zostaw subskrypcję, komentarz, łapkę, ja będę mega wdzięczny. To tyle, do zobaczenia, hej!